Podczas przeglądania neta natknąłem się na dwa zdjęcia z Dzielnicy Strachu. Na początku myślałem, że coś mi się przewidziało, bo niestety przez 3 tygodnie nie oglądałem Dzielnicy, gdyż jak zapewne wiecie, jeśli oglądasz odcinki o policjantkach, miałem przez 3 tygodnie drugie zmiany w pracy i niestety nie miałem jak. Spokojnie nadrobię. Ale nie przewidziało mi się i Karolina Wolska wraca do serialu, tylko nie jako Karolina. Nie wiem, czy w aktorstwie jest jakiś kryzys i nie ma innych aktorek, czy też produkcja poszła sobie na łatwiznę, bo dobrze ją znają i wiedzą, że jest profesjonalistką. Wybierzcie sobie sami, ja wybrałem tą pierwszą opcję. Niemniej nie rozumiem, po co ją utopili, uśmiercili, a po ponad 200 odcinkach zagra w roli patologa Dagmary Evans. Nie wiem, czy produkcja ma nas za skończonych kretynów, w dodatku ślepych i głupich, że nie rozpoznamy jej, bo założyli jej perukę? Nie chcę się rozpędzać i nie, żebym się nie cieszył z jej powrotu, ale to jest bardzo dziwne i niezrozumiałe, przynajmniej dla mnie. Zrobili jedno, uśmiercili ją, a później zrobili drugie, czyli wielki powrót do serialu, czyli chcą mieć cukierka i zjeść cukierka? Za niedługo parasol w 4 literach będą chcieli otworzyć, a następnie z koła kwadrat zrobić. Zrozumiałbym, gdyby była to rola epizodyczna, ale patolog policyjny raczej będzie się ta przewijać co jakiś odcinek lub co jakiś czas. Wszystko zależy od śledztwa, odcinka, zwał jak zwał. I co, no to nie rozpozna swojej kumpeli? Bo akurat w tym odcinku będzie z nim współpracować. Będzie udawać, że jej nie zna? Aż z chęcią zobaczę ten odcinek, jak pali głupa oraz będzie udawać, że jej nie zna i pierwszy raz w życiu ją widzi. Nie wiem, czy oglądalność im leci, czy o co chodzi z tym powrotem. Natomiast nie zauważyłem jakiegoś regresu pod względem wątków. Ponieważ nadal są ciekawe i Dzielnica jest najlepszym serialem kryminalnym, jaki leci w telewizji. Być może ktoś mnie w komentarzu oświeci, o co może im chodzić. Daj koniecznie znać w komentarzu, czy cieszysz się z powrotu Karoliny, a teraz Dagmary?